Czy wiesz, że niektóre warzywa mogą pomóc Ci zachować siłę nóg, chronić pamięć i zachować niezależność po sześćdziesiątym piątym roku życia? A jakie inne czynniki mogą po cichu wpływać na Twoje zdrowie, o czym nawet nie wiesz? W pewnym wieku normalne jest zauważanie zmian, takich jak zwiększone zmęczenie, pogorszenie równowagi, bóle mięśni lub utrata jasności umysłu. Jednak niewiele osób wie, że wiele z tych zmian wynika nie tylko z wieku, ale także z tego, co jemy na co dzień. Niektóre produkty powodują stany zapalne, osłabiają organizm i powoli go niszczą. Inne natomiast mogą być prawdziwym narzędziem pozwalającym zachować siłę, stabilność i energię. W tym filmie pokażę Ci trzy warzywa, które powinieneś jeść codziennie, jeśli masz ponad sześćdziesiąt pięć lat, oraz trzy, których należy unikać, nawet jeśli wydają się zdrowe. Jedno z nich może znajdować się w Twojej kuchni już teraz, wyrządzając więcej szkody niż pożytku. Zostań do końca, ponieważ dowiesz się, że niewielkie zmiany w diecie mogą pomóc Ci żyć z większą sprawnością, jasnością umysłu i swobodą. Warzywo numer jeden. Brokuły. Twoja tarcza chroniąca przed fizycznym i psychicznym starzeniem się. Niewiele produktów spożywczych ma tak kompletny profil jak brokuły, a mimo to wiele starszych osób nie włącza ich regularnie do swojej diety. Brokuły są nie tylko doskonałym źródłem błonnika, wapnia i przeciwutleniaczy, ale zawierają również kluczowy związek o nazwie sulforafan, który działa jak rodzaj wewnętrznego strażnika, zwalczając stany zapalne, oczyszczając organizm z nagromadzonych toksyn i chroniąc komórki przed uszkodzeniami oksydacyjnymi. Dlaczego ma to tak duże znaczenie po sześćdziesiątym piątym roku życia? Ponieważ przewlekłe stany zapalne są jednym z największych niewidzialnych wrogów starzenia się. Odpowiadają one za uporczywe bóle stawów, niewyjaśnione zmęczenie, utratę masy mięśniowej, a nawet postępujące zaburzenia pamięci. Badania opublikowane w czasopiśmie The Journal of Gerontology and Aging wykazały, że sulforafan może zmniejszać markery stanu zapalnego i poprawiać funkcje poznawcze u osób starszych, w tym zwiększać mobilność, jasność umysłu i niezależność. Ale to nie wszystko. Brokuły pomagają również chronić zdrowie kości dzięki wysokiej zawartości witaminy K, wapnia i magnezu, niezbędnych składników odżywczych zapobiegających złamaniom i utrzymujących prawidłową postawę ciała. Poprawia również krążenie obwodowe, co oznacza, że nogi i stopy otrzymują więcej tlenu i składników odżywczych. Efekt: mniej skurczów, mniej obrzęków, bardziej stabilne i pewniejsze kroki oraz mniejsze ryzyko upadków.
A oto ciekawostka. Jedna filiżanka gotowanych na parze brokułów zawiera więcej witaminy C niż pomarańcza. Witamina ta jest kluczowa dla utrzymania silnego układu odpornościowego, zwłaszcza zimą lub w okresach rekonwalescencji. Praktyczna rada. Aby zachować pełną moc, gotuj na parze przez trzy do pięciu minut, aż będą miękkie, ale nadal jasnozielone. Unikaj długiego gotowania lub smażenia, ponieważ niszczy to większość sulforafanu i smaku. Możesz wzbogacić danie odrobiną oliwy z oliwek, szczyptą mielonego czosnku lub sezamem. Łatwe, szybkie i bardzo pożywne. Włączenie brokułów do codziennej diety to nie tylko zalecenie. To sprytna strategia dla osób, które chcą zachować swobodę ruchów i jasność umysłu. Warzywo numer dwa. Szpinak. Cichy motor energii i umysłu. Szpinak jest jednym z tych warzyw, które są czasami niedoceniane ze względu na swoją powszechność. Ale za zielonymi liśćmi kryje się prawdziwy motor zdrowia dla organizmu, a zwłaszcza dla umysłu. Po sześćdziesiątym piątym roku życia jednym z największych wyzwań jest utrzymanie codziennej energii, uniknięcie ciągłego zmęczenia i zachowanie jasności umysłu. Właśnie tutaj szpinak odgrywa kluczową rolę. Warzywo to jest bogate w naturalne azotany, które po wejściu do organizmu przekształcają się w tlenek azotu. Związek ten ma bezpośredni wpływ na naczynia krwionośne, delikatnie je rozszerzając, poprawiając przepływ krwi i umożliwiając dotarcie większej ilości tlenu i składników odżywczych do wszystkich części ciała, zwłaszcza do mózgu i mięśni. Rezultat to coś więcej niż tylko poprawa kondycji fizycznej. Dzięki poprawie krążenia umysł staje się bardziej czujny, ciało reaguje szybciej, a zmęczenie podczas chodzenia lub stania zmniejsza się. Oprócz azotanów szpinak zawiera dwa kluczowe składniki odżywcze – luteinę i kwas foliowy. Oba są bezpośrednio związane z zapobieganiem pogorszeniu funkcji poznawczych. Badania przeprowadzone przez takie uczelnie jak Harvard i Rush Medical Center wykazały, że osoby starsze, regularnie spożywające szpinak mają lepszą sprawność umysłową w zakresie pamięci i szybkości przetwarzania informacji. Ale to nie wszystko. Luteina chroni również jeden z najważniejszych zmysłów – wzrok. Pomaga zapobiegać zwyrodnieniu plamki żółtej, jednej z głównych przyczyn utraty wzroku u osób starszych. A jeśli kiedykolwiek czułeś się niezdarny podczas chodzenia, miałeś spowolniony refleks lub uczucie niestabilności, szpinak również może pomóc. Poprawiając przepływ krwi do mięśni i mózgu, pomaga lepiej koordynować ruchy i zmniejsza ryzyko upadków, które czasami zaczyna się od zwykłego poczucia niepewności. A jak go spożywać? Surowy w sałatkach lub zmiksowany w zielonych smoothie to doskonała opcja. Można go również podsmażyć z odrobiną oliwy z oliwek i czosnkiem. Ważne jest, aby nie gotować go zbyt długo, ponieważ w ten sposób lepiej zachowuje witaminy i przeciwutleniacze.
Wystarczy garść dziennie, aby szpinak stał się jednym z najlepszych sprzymierzeńców w walce o większą jasność umysłu, więcej energii i prawdziwe poczucie dobrego samopoczucia na co dzień. Nie potrzebujesz drogich suplementów ani skomplikowanych kuracji. Czasami różnica między dniem pełnym energii a dniem, w którym wszystko idzie jak po maśle, zależy od tego, co wybierzesz na talerz. Warzywo numer trzy. Marchewka, równowaga, wzrok i kontrola cukru. Jeśli istnieje warzywo, które łączy w sobie smak, przystępną cenę i wartości odżywcze, to jest to marchewka. Dzięki charakterystycznemu pomarańczowemu kolorowi nie tylko dodaje potrawom tekstury i naturalnej słodyczy, ale także zapewnia szereg korzyści dla starzejącego się organizmu. Pierwszą rzeczą, na którą należy zwrócić uwagę, jest bogactwo beta-karotenu, barwnika, który organizm przekształca w witaminę A. Witamina ta jest niezbędna dla zachowania dobrego zdrowia oczu, co z każdym rokiem staje się coraz ważniejsze. Wzrok pozwala nam czytać, rozpoznawać twarze, prowadzić samochód i bezpiecznie się poruszać. Ochrona wzroku oznacza ochronę naszej niezależności, ale marchewka ma znacznie więcej zalet niż tylko ochronę oczu. Beta-karoten wraz z innymi przeciwutleniaczami obecnymi w marchwi ma działanie ochronne na komórki układu nerwowego. Pomaga zachować integralność nerwów i wspomaga dobrą komunikację między mózgiem a mięśniami. Co to oznacza w praktyce? Lepsza równowaga, poprawiona koordynacja i szybsza reakcja na potknięcie lub nagłą zmianę kierunku. U osób starszych połączenie umysłu i ciała może decydować o stabilnym kroku lub niebezpiecznym upadku. Nie możemy też zapomnieć o innym kluczowym aspekcie – metabolizmie. Marchew ma wysoką zawartość błonnika i niski indeks glikemiczny, co oznacza, że pomaga regulować poziom cukru we krwi. Zapobiega to nie tylko wahaniom energii, ale także chroni przed typowymi powikłaniami u osób z cukrzycą typu dwa lub stanem przedcukrzycowym, takimi jak drętwienie nóg, utrata czucia lub uporczywe zmęczenie. Jest również sprzymierzeńcem układu pokarmowego. Zawarty w niej błonnik pomaga regulować pracę jelit i przyczynia się do lepszego wchłaniania składników odżywczych. Wszystko to wpływa na samopoczucie w ciągu dnia. Czujemy się lżejsi, bardziej aktywni i odczuwamy mniej dolegliwości żołądkowych. Jak więc najlepiej je wykorzystać? Marchewkę można jeść na surowo, startą w sałatce, pokrojoną w słupki jako zdrową przekąskę lub gotowaną na parze. Dzięki lekkiemu gotowaniu organizm może jeszcze lepiej wchłonąć beta-karoten, nie tracąc błonnika ani tekstury. Jedna lub dwie marchewki dziennie mogą wydawać się niewielkim gestem, ale z czasem działają jak warstwa ochronna dla wzroku, układu nerwowego, równowagi i kontroli poziomu cukru we krwi. To prosty, niedrogi i pyszny sposób na codzienne inwestowanie w swoje przyszłe zdrowie. A teraz przejdźmy do warzyw, których należy unikać za wszelką cenę.
Warzywo, którego należy unikać, to bakłażan. Ciche zapalenie, które osłabia nogi. Bakłażan jest jednym z tych produktów spożywczych, które wydają się nieszkodliwe. Wygląda zdrowo, ma niską kaloryczność, a jego smak pasuje do wielu potraw. Jednak dla wielu osób starszych może być cichym wrogiem. Problem leży w substancji zwanej solaniną, naturalnej toksynie, która jest częścią systemu obronnego roślin z rodziny psiankowatych, do której należy bakłażan. Chociaż niewielkie ilości nie stanowią bezpośredniego zagrożenia, u osób z pewną wrażliwością lub bardziej podatnym organizmem, co często ma miejsce w przypadku osób powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia, substancja ta może powodować uporczywe stany zapalne stawów, mięśni i tkanek miękkich. Zapalenie to, choć nie zawsze objawia się ostrym bólem, może mieć skutki kumulacyjne. Może powodować niezdarność ruchów, osłabienie nóg, poranną sztywność, a nawet stopniową utratę stabilności podczas chodzenia. I to jest kluczowe, ponieważ utrata pewności podczas wykonywania kroków znacznie zwiększa ryzyko upadku. Upadek może nie tylko spowodować złamanie kości, ale także wpłynąć na pewność siebie, ograniczyć mobilność i wywołać szereg komplikacji fizycznych i emocjonalnych. Do tego dochodzi jeszcze jeden czynnik. U osób starszych, które już cierpią na artretyzm, przewlekły ból lub sztywność mięśni, solanina może działać jako dodatkowy czynnik drażniący, nasilając objawy, których źródło często nie jest rozpoznawane. Niektórzy twierdzą, ale jeśli dobrze to ugotuję, to zostanie zneutralizowane. W rzeczywistości gotowanie nieco zmniejsza zawartość solaniny, ale nie eliminuje jej całkowicie, a przy częstym spożywaniu organizm może z czasem nadal gromadzić jej skutki. Dlatego jeśli już odczuwasz dyskomfort w stawach, drętwienie lub brak równowagi, warto przez kilka tygodni obserwować, jak organizm reaguje na rezygnację z bakłażana. Wiele osób starszych zauważa poprawę mobilności już po tej niewielkiej zmianie. Być może nie chodzi o całkowite wyeliminowanie tego składnika, ale raczej o zrozumienie, że na pewnym etapie życia niektóre produkty spożywcze przestają być tak nieszkodliwe, jak się wydaje. Warzywo, którego należy unikać, numer dwa. Zielona papryka, ukryte stany zapalne, które wpływają na równowagę i trawienie. Zielona papryka jest jednym z najczęściej stosowanych warzyw w codziennej kuchni. Jest obecna w potrawach smażonych, sałatkach i tradycyjnych domowych daniach. I właśnie z tego powodu może być jednym z najbardziej mylących składników dla osób starszych.
Zielona papryka, również należąca do rodziny Olaceae, zawiera lektyny, białka, które czasami mogą powodować stany zapalne w układzie pokarmowym i wpływać na barierę jelitową. Oznacza to, że jelita stają się mniej wydajne w przyswajaniu składników odżywczych i bardziej podatne na ciche podrażnienia lub stany zapalne, których organizm nie zawsze rozpoznaje jako pilne, ale które powoli go osłabiają. Nie chodzi tylko o układ pokarmowy. To niewielkie zapalenie, jeśli utrzymuje się przez dłuższy czas, może wpływać na krążenie, nerwy obwodowe i równowagę mięśniową. Niektóre starsze osoby zaczynają dostrzegać niewielkie objawy. Osłabienie nóg, drętwienie stóp, niewielką niezdarność podczas chodzenia, mrowienie, nie zdając sobie sprawy, że może to mieć bezpośredni związek z tym, co jedzą. Ponadto w przeciwieństwie do papryki czerwonej, pomarańczowej lub żółtej, papryka zielona jest zbierana przed osiągnięciem dojrzałości. Oznacza to, że zawiera mniej przeciwutleniaczy, mniej witaminy C i mniej ochronnych karotenoidów, co oznacza, że jej zalety są znacznie bardziej ograniczone. I tu pojawia się problem. Ma wszystkie potencjalne skutki uboczne oliwek, ale niewiele rzeczywistych zalet innych warzyw. Chociaż nie wszyscy są wrażliwi na lektyny, osoby z powolnym trawieniem, zapaleniem stawów, chorobami autoimmunologicznymi lub historią problemów jelitowych powinny ograniczyć ich spożycie. Nawet osoby bez wyraźnych objawów mogą odczuć poprawę samopoczucia fizycznego i trawienia, zastępując ją bezpieczniejszymi alternatywami. Zamiast zielonej papryki doskonałą alternatywą jest papryka czerwona. Ma lepszy smak, więcej składników odżywczych i profil przeciwutleniający, który przyczynia się do zdrowia oczu, układu odpornościowego i sercowo-naczyniowego. Mała decyzja, taka jak zmiana koloru papryki, której używasz na co dzień, może być ważniejsza niż sobie wyobrażasz. Zwłaszcza gdy dbasz o coś tak delikatnego jak mobilność, trawienie i codzienna energia. Warzywa, których należy unikać. Trzecie miejsce zajmuje biały ziemniak. Pożywienie poprawiające samopoczucie, które sabotuje siłę i krążenie. Biały ziemniak jest bez wątpienia jednym z najczęściej spożywanych warzyw w tradycyjnej diecie. Puree ziemniaczane, gotowane ziemniaki, pieczone ziemniaki i smażone ziemniaki można znaleźć w posiłkach rodzinnych, restauracjach i domowych potrawach. Jednak po sześćdziesiątym piątym roku życia to, co kiedyś było bezpieczną przystanią, może stać się przeszkodą dla zdrowia fizycznego. Głównym problemem białych ziemniaków jest ich bardzo wysoki indeks glikemiczny. Oznacza to, że po spożyciu poziom cukru we krwi gwałtownie wzrasta. Powtarzające się skoki glukozy wywołują reakcję zapalną w organizmie, a stan zapalny nie tylko wpływa na trzustkę i wątrobę, ale także uszkadza małe naczynia krwionośne, zwłaszcza te, które dostarczają krew do kończyn, stóp, nóg i rąk.
Z czasem może to prowadzić do słabego krążenia, drętwienia, skurczów, utraty czucia i osłabienia mięśni. Nawet bez zdiagnozowanej cukrzycy wiele osób starszych doświadcza tych objawów i nie zdaje sobie sprawy, że przyczyną mogą być proste węglowodany spożywane codziennie. Białe ziemniaki są również ściśle związane z miażdżycą, chorobą, w której tętnice stają się sztywniejsze i węższe. Zmniejsza to przepływ krwi i utrudnia dotarcie tlenu i składników odżywczych do tkanek, które najbardziej ich potrzebują, takich jak mózg, serce lub mięśnie nóg. Jest jeszcze jeden szczegół. Przy tradycyjnym przygotowaniu, na przykład z masłem, śmietaną lub serem, negatywny wpływ jest jeszcze większy. Zwiększa się zawartość tłuszczów nasyconych, sodu i pustych kalorii. Zamiast dostarczać wysokiej jakości energię, białe ziemniaki zaburzają metabolizm i osłabiają układ sercowo-naczyniowy. Czy to oznacza, że musisz na zawsze zrezygnować ze smaku i ciepła pocieszającego dania? Nie, ale możesz wprowadzić mądre zamienniki. Zastąpienie białych ziemniaków słodkimi ziemniakami, dynią lub nawet kalafiorem może pomóc ustabilizować poziom cukru we krwi, utrzymać energię przez cały dzień i chronić siłę nóg. Ponieważ na tym etapie życia liczy się każdy posiłek, a to, co wydaje się nieistotne, może z czasem mieć ogromny wpływ. Osiągnięcie wieku sześćdziesięciu pięciu lat nie oznacza rezygnacji z życia z bólem, zmęczeniem lub utratą sprawności ruchowej. W wielu przypadkach prawdziwym problemem nie jest wiek, ale to, co jesz na co dzień, nie zdając sobie z tego sprawy. Dzisiaj dowiedziałeś się, że niektóre warzywa mogą być twoimi najlepszymi sprzymierzeńcami, wzmacniając nogi, chroniąc wzrok i zapewniając jasność umysłu. Inne, nawet jeśli wydają się nieszkodliwe, mogą pozbawiać cię energii, uszkadzać stawy i przyspieszać procesy starzenia. Nie chodzi jednak o radykalne zmiany z dnia na dzień. Chodzi o świadome decyzje, zmianę warzyw, wypróbowanie nowego przepisu, bardziej przemyślany wybór, ponieważ za każdym razem, gdy wybierasz to, co jesz, budujesz swoją przyszłość. Mówisz swojemu ciału, chcę o ciebie dbać, chcę czuć się lepiej, chcę nadal cieszyć się życiem z siłą i jasnością umysłu. Odżywianie nie jest obowiązkiem, to narzędzie, które możesz wykorzystać na swoją korzyść. Jeśli ten filmik Ci pomógł, napisz w komentarzach, jaką zmianę zamierzasz wprowadzić w tym tygodniu. A jeśli chcesz dalej uczyć się, jak dbać o swoje zdrowie w praktyczny i naturalny sposób, zasubskrybuj kanał i włącz dzwonek. Dziękuję za uwagę i pamiętaj, że dobre samopoczucie buduje się talerz po talerzu, decyzja po decyzji. M.